Jakiś czas temu pewna żona pastora przyszła do mnie z niepokojącym snem. Pisze Jack Deere w swojej książce Zaskoczony głosem Bożym. Śniła, że została zgwałcona przez mężczyznę, który związał jej ręce z tyłu. Dusił ją przy tym sznurem jej własnych pereł. Była przerażona snem i pytała mnie, czy może mieć on dosłowne znaczenie. Nie myślałem tak, ale trudno mi było go zinterpretować bez dodatkowych informacji. Zapytałem ją, co dzieje się w jej życiu. Powiedziała, że jej mąż jest pastorem stosunkowo dużego kościoła, zatrudniającego poza nim sporą grupę ludzi. Niektórzy z zatrudnionych zaczęli mówić złe rzeczy na temat jej męża. Jeden z pastorów wyraźnie chciał doprowadzić do jego kompromitacji i zmusić do odejścia z kościoła. Nadal nie potrafiłem powiązać snu kobiety z jej obecną sytuacją, ale byłem przekonany, że jego interpretacja nie jest dosłowna. Jednak moje przekonania zbytnio jej nie pocieszyły. Tego samego dnia opowiedziałem sen znajomemu prorokowi. Zapytał mnie o okoliczności, a potem podał interpretację. Powiedział, że gwałt symbolizuje to, co pozostali pastorzy robili względem tego małżeństwa. Próbowali nie tylko pozbawić ich dobrego imienia, ale także służby, jaką Bóg powierzył im w tym kościele. Zapytałem, co znaczą ręce związane z tyłu. Prorok odpowiedział, że wszystko działo się za ich plecami, a tym samym nie mieli szansy spojrzeć w twarz oskarżycielom. Zostali pozbawieni możliwości odparcia zarzutów. A perły? Pytałem dalej. Prorok stwierdził, że perły symbolizowały męża kobiety, jej najcenniejszy dar. Podważanie prawości jej męża wyduszało z niej życie. Podziękowałem mu za interpretację i powiedziałem, że zadzwonię do tej kobiety. Wtedy prorok dodał: powiedz jej, że, to, że ten sen pokazuje, jak Bóg widzi to, co inni wyrządzają. Oszczerstwa i plotki, ukryta próba usunięcia ich ze służby jest w oczach Pana jak obrzydliwy gwałt. Powiedz jej, że jeśli jej mąż i ona nie będą walczyć i zachowają swoje serce wolnym od zgorzknienia i oskarżenia, Pan pozwoli im z tego wyjść zwycięsko. Kiedy opowiedziałam owej żonie pastora, co powiedział prorok, bardzo się ucieszyła. To, co ktoś mógł zinterpretować jako koszmar, miało przynieść temu małżeństwu Bożą pociechę. Interpretacja proroka dała im odwagę i determinację, by przebaczyć krytykom i nie odpowiadać atakiem. W rezultacie wszystko skończyło się tak, jak zapowiedział prorok. Zawsze mnie to porusza, jak Bóg widzi brak jedności. W tym przypadku jak gwałt. Przyglądamy się dalej, to jest druga część, przyglądamy się dalej siedmiu aspektom budowania jedności. Mówiliśmy w poprzednim nagraniu o budowaniu relacji przyjaźni, o relacjach ze współpracownikami oraz mówiliśmy o, żeby zauważać niezauważalnych. Teraz czwarty aspekt, chrześcijanie o innych poglądach.
Paweł pisze tak, list do Rzymian, piętnasty rozdział. A my, którzy jesteśmy mocni w wierze, powinniśmy znosić słabości tych, którzy są słabi, a nie szukać tylko tego, co dla nas dogodne. Niech każdy z nas stara się o to, co dla bliźniego dogodne, dla jego dobra, dla zbudowania. I Paweł pisze to w kontekście właśnie chrześcijan o innych poglądach. Jedni uważali, że można jeść mięso, inni, że nie. I tu chodziło o specyficzną sytuację. W tamtych wiekach to było nagminne, że ludzie składali ofiary różnym bogom i bożkom i było mnóstwo tego mięsa, które było sprzedawane w świątyni. W zasadzie to był normalny sposób dystrybucji i sprzedaży mięsa. I teraz jedni chrześcijanie uważali, że można jeść, inni nie, bo przez to oddaje się cześć bożkom. I Paweł wyjaśnia tam te kwestie, ale mówi o tym właśnie, żeby też zwracać uwagę, żeby się wzajemnie szanować. W Stanach Zjednoczonych w dziewiętnastym wieku wybuchło przebudzenie, czyli ludzie zaczęli masowo się nawracać, interesować Bogiem, kościoły się powiększały. I w pewnym momencie oczywiście zaczęły się niesnaski typu chrzcimy dzieci, czy chrzcimy dorosłych, czy w taki sposób wieczerze, czy w taki, czy te osoby mogą być w służbie, czy takie osoby mogą być w służbie. Zaczął się rozłam. I wtedy zebrali się przywódcy tego ruchu i z dużą mądrością yy, uzgodnili taką zasadę. W sprawach zasadniczych jedność, w drugorzędnych wolność, a we wszystkim miłość. Czyli w sprawach zasadniczych jedność, w drugorzędnych wolność, a we wszystkim miłość. Czyli gdybym ja miał powiedzieć, co dla mnie jest pierwszorzędną prawdą, to jest to, że uznajemy, że Jezus Chrystus jest jedynym Zbawicielem świata, a Biblia jest wiarygodnym, spisanym Bożym Słowem do ludzi, zawierające wszystko, co potrzebujemy wiedzieć w sprawach wiary i moralności. Te dwie rzeczy to jest dla mnie, z takimi ludźmi mogę budować jedność. I to jest kolejna ważna rzecz. Nie musimy się zgadzać, żeby się szanować. Nie musimy się zgadzać, żeby się szanować. Idziemy dalej do punktu piątego. Punkt piąty, w tym jak szukać jedności, mówi nam o tym, jak traktować inne służby. Bo tutaj mieliśmy chrześcijan o innych poglądach, ale czasami mamy te same poglądy, to jest taki niuans, ale istotny, mamy te same poglądy, ale służymy w inny sposób. Na przykład ewangelista, a nauczyciel. Tak? Ewangelista przyjedzie, głosi, jest dynamizm, jest Boża obecność. Potem jest nauczyciel, który systematycznie naucza i czasami to może być lekko nudnawe i po co on tak się powtarza. I jest pastor, który zupełnie inaczej podchodzi, tak? Który ma pasterskie serce, który cierpliwie wysłuchuje ludzi, który nie jest taki dynamiczny jak ewangelista, który musi się spotkać z tym, bo ewangelista powiedział, wszyscy będą uzdrowieni, pomodlił się i na dziesięciu chorych jeden został uzdrowiony, a tych dziewięciu cierpi i pastor z nimi się spotyka. No i Właśnie. I często nie rozumiejąc innych służb, albo my jesteśmy niedojrzali, albo ludzie są niedojrzali, zaczynają się podziały. I tak było w kościele w Koryncie, który założył Paweł, a później Apollos dalej się nim zajmował. I ludzie się podzielili. To nie był konflikt nawet między Pawłem a Apollosem, a między niedojrzałymi ludźmi. I dlatego Paweł pisze w pierwszym do, Korynti- do Koryntian w trzecim rozdziale, że są ludźmi niedojrzałymi ze względu na ten podział. A w czwartym rozdziale pisze, i to mocno, przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Mówiąc to, miałem na myśli, bracia, mnie samego i Apollosa ze względu na was, abyście mogli zrozumieć, że nie wolno wykraczać ponad to, co zostało napisane i niech nikt w swej pysze nie wynosi się nad drugiego. Uważanie się za lepszego od innych to jest pycha. Jak mówi takie polskie powiedzenie, pycha do piekła spycha. I teraz tutaj co mówi Paweł? Jeden i drugi otrzyma pochwałę od Boga. Oczywiście to on nie mówi, że jak przyjdzie Pan, to wszyscy otrzymają pochwałę, bo on pisze, że odnoszę to do siebie Apollosa. On wiedział, jakie jest jego serce, on wiedział, jakie jest serce Apollosa i wiedział, że obaj służyli Bogu różnymi darami w różny sposób, w różnych sezonach życia Kościoła i są potrzebni. Ja bardzo uważam na to, że ludzie, którzy służą Bogu inaczej niż ja, albo nawet z których służba jest dla mnie no, pod znakiem zapytania i mam dużo pytań, nie osądzam. Być może nawet mam rację, ale jak mówi Paweł, wiedza wbija w pychę, a miłość buduje. Ale na pewno jest tak, że nie kwestionuję ich oddania Jezusowi. A Paweł o tym mówi. Bóg ujawni zamiary serc, czyli twoje motywy. A więc uważajmy na krytykowanie innych ludzi w służbie. Szósty aspekt budowania jedności to relacja do świata, czyli do ludzi niewierzących. Jak mówi w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale ewangelista, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg ukochał świat. To nie znaczy, że Bogu podobają się i są Mu miłe te zachowania różne, które są w świecie. Nie. My, każdy z nas był kiedyś w świecie, w taki czy inny sposób. Bóg nas ukochał. Pierwszy oddał za nas swoje życie, pierwszy przelał swoją krew i chce, żebyśmy tak kochali innych. Widzimy na przykładzie Jezusa, który rozmawia z Samarytanką przy studni. Pamiętam, kiedyś znajomy pastor, kiedy zaczynałem swoją służbę, przyszedł do mnie i powiedział tak: Andrzej, podzielę się z tobą pewnym obrazem, który, proroczym, który kiedyś miałem. Mówi, modliłem się i widziałem taki obraz. Widziałem Jakby była, były dwie wyspy. Jedna wyspa to jest świat, druga wyspa to jest Królestwo Boże. I ja jechałem takim potężnie załadowanym tirem i on tam zawierał wszystkie prawdy Słowa Bożego. Ale musiałem przejechać po mostku. I zobaczyłem, że ja najpierw muszę zbudować solidny most, bo drewniany, słaby mostek nie udźwignie tego przejeżdżającego tiru. I on powiedział, musisz budować dobre relacje ze światem. Co to znaczy? Być miłym i uprzejmym. Szczególnie dla ludzi, którzy ci coś zarzucają, którzy są niemili, którzy są złośliwi. Ty musisz pokazać klasę Królestwa Bożego. Zbudować ten pomost, a wtedy prawda Ewangelii będzie mogła do nich dotrzeć. Nie zawsze mi się to udaje, ale jestem w drodze, próbuję. Ale ten, to, co on powiedział, bardzo gdzieś do mnie dotarło. I ostatni, siódmy aspekt. Relacja do twoich przełożonych, pastora, rady starszych. Jak mówi Boże Słowo w liście do Hebrajczyków w trzynastym rozdziale, bądźcie posłuszni waszym przełożonym i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad duszami waszymi i muszą zdać sobie sprawę z tego. Niech to czynią z radością, a nie ze smutkiem, bo to nie byłoby dla was korzystne. I pamiętam taki moment, kiedy byłem w Anglii i tam była taka konferencja, którą prowadził człowiek o obdarowaniu proroczym i on w pewnym momencie wziął dwóch ludzi. Jeden z nich to był pastor, a drugi to był pastor pomocniczy. Ustawił ich plecami do siebie i powiedział tak. Obaj macie, macie dbać o to, żeby inni nie wbijali wam noża w plecy, żeby za waszymi plecami was nie obgadywali, nie oskarżali, nie krytykowali. W momencie, kiedy będziecie słyszeć, że ktoś będzie mówił źle o drugim, stańcie w jego obronie, musicie o siebie walczyć. I wtedy ten drugi pastor, pastor pomocniczy, rozpłakał się i powiedział temu, temu prorokowi, dziękuję, że zrobiłeś to w taki sposób. To ja jestem tym pierwszym krytykiem naszego pastora w kościele. Przepraszam cię za to, bracie. Wyjaśnili sobie i stali się od tamtej pory przyjaciółmi. To jest bardzo ważne. Bóg daje nam przełożonych i oczywiście oni są ludźmi. Takimi samymi ludźmi jak my. My nie jesteśmy nieomylni i oni nie są nieomylni. My popełniamy błędy i oni popełniają błędy. Ale to, co jest ważne, to, że musimy dbać o jedność. Jeżeli trzeba, wyjaśniajmy, ale módlmy się, wspierajmy się wzajemnie. Więc to jest te siedem aspektów, które pokazałem, które uważam, że są istotne w budowaniu jedności. To oczywiście nie jest praca na jeden miesiąc, jeden tydzień, jeden rok. To jest praca na całe życie. I bardzo ważne jest wiedzieć, w których aspektach mamy szczególnie potencjał do niszczenia jedności i na te aspekty zwrócić uwagę.
Kończę nauczania modlitwą i teraz skończę modlitwą. Ale teraz po raz pierwszy w historii tych wszystkich nagrań przeczytam modlitwę. To jest modlitwa o jedność, którą modlił się Jezus. Zapisana w Ewangelii Jana w siedemnastym rozdziale. Pomodlę się tymi słowami Jezusa. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Amen.